Rafał, Rafał! Dobry wieczór, dobry wieczór wszystkim. Bardzo się cieszę, że jestem tutaj z Państwem w Wołominie. Słuchajcie, tak jak zapowiadaliśmy, od razu praca, dlatego że przed nami olbrzymie zadanie. Przede wszystkim przekonanie wszystkich tych, którzy zagłosowali za zmianą, pięćdziesiąt osiem procent Polek i Polaków, że jesteśmy w stanie tę zmianę razem przeprowadzić. Dzisiaj, drodzy Państwo, potrzebna nam jest absolutna mobilizacja, dlatego że przed nami dwa tygodnie ciężkiej pracy i w związku z tym ja od razu po wieczorze wyborczym ruszyłem do pracy. Jestem tutaj, będę nad Zegrzem, jutro będziemy na Mazowszu, będę w Płocku i będziemy rozmawiali o tym, co w tej chwili najważniejsze, czyli przede wszystkim o tym, jaka ma być Polska. Chciałem bardzo podziękować samorządowcom za zaproszenie. Wiem, że pani burmistrz jest dzisiaj z córką, więc wszystkiego najlepszego, dlatego że zdaje się, że będzie nowy potomek. Fantastycznie. Dziękuję bardzo za to zaproszenie i słuchajcie, tak, dziękuję bardzo. I słuchajcie, to co najważniejsze w tej chwili, to przede wszystkim skupić się na tym, aby rozmawiać o przyszłości, aby zostawić stare spory za sobą. Te najbliższe dwa tygodnie muszą być dokładnie o tym, muszą być o tym, jaka ma być Polska. Muszą być dokładnie o tym, że silny prezydent powinien stać przy wszystkich tych, którzy są poszkodowani, którzy zostawieni zostali sami sobie przez obecną władzę. O tym będziemy rozmawiali. Jesteśmy w miejscu symbolicznym, dlatego że chciałem Państwu przypomnieć, że od skoku Wołomin zaczęły się afery dzisiejszej władzy i trzeba te afery jasno rozliczyć, bo przecież zostało to obiecane. Tutaj między nami są ludzie, którzy zostali poszkodowani wtedy i do dzisiaj niestety nikt im nie pomógł. I o tym też będziemy rozmawiali tutaj w Wołominie. Ja umówiłem się na spotkanie, dlatego że chcemy mówić jasno o tym, że nie ma dzisiaj zgody na dzielenie Polaków, nie ma zgody na zostawianie ich z, ze swoimi problemami, ale również nie ma zgody na władzę, która się uwłaszcza na państwie i która nie reaguje na tego typu zachowania swoich partyjnych towarzyszy i nie reaguje na afery. Tego mamy dość.
Mamy dość! Mamy dość! Mamy dość!
Natomiast to, co najważniejsze, to dzisiaj skupienie się na tym, w jaki sposób możemy tworzyć wspólnotę, w jaki sposób rozmawiać przede wszystkim o tym, jaka ma być Polska. I dzisiaj dosyć tematów zastępczych, dlatego w ciągu najbliższych dni będziemy rozmawiali o prawach kobiet, będziemy rozmawiali o tym, co się dzieje z gospodarką, dlatego że docierają do nas bardzo niepokojące wieści i trzeba zadawać tego typu pytania panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie, ale również rządzącym. Jak państwo wiecie, ja na wieczorze wyborczym zaprosiłem na debatę. Dzisiaj to powtarzam tutaj z Wołomina i będę powtarzał w każdym kolejnym miejscu, mieście, miasteczku na polskiej wsi, gdzie będziemy się spotykać, żeby rozmawiać o tych problemach, które dzisiaj powinny być rozwiązane, żeby rozmawiać o wszystkich tych, którzy potrzebują wsparcia. A tych grup jest mnóstwo, bo to nie tylko osoby, które zostały poszkodowane, tak jak tutaj w Wołominie, przez dzisiejszą władzę, a takich przykładów jest mnóstwo, ale również całe grupy społeczeństwa, ludzie wolnych zawodów. Będziemy rozmawiali o przemyśle kreatywnym, o polskiej kulturze, o ludziach, którzy bardzo dobrze sobie radzili do tej pory z rzeczywistością, a dzisiaj nie wiedzą, jaka jest przyszłość. Będziemy rozmawiali o wszystkich, którzy tracą pracę i będziemy rozmawiali o tym, jak ratować miejsca pracy. Będziemy rozmawiali o służbie zdrowia, dlatego że to jest dzisiaj nasz największy problem. Musimy przedstawić raport z kowida, z epidemii. Musimy dokładnie wiedzieć, jakie wnioski wysnuć z tego, co się działo, żeby być przygotowanym na ewentualną drugą fazę epidemii. To są prawdziwe problemy i o tym właśnie w przeciągu najbliższych dwóch tygodni będziemy rozmawiać.
Rafał! Rafał!
Ja dzisiaj zwracałem się do wszystkich swoich konkurentów i jasno im deklaruję, że chcę rozmawiać z nimi, ale przede wszystkim chcę rozmawiać z obywatelami i obywatelkami, którzy oddali głos na moich konkurentów, dlatego że wspólnie się musimy zastanowić nad tym, jak ma wyglądać ta debata przez najbliższe dwa tygodnie, a później przez kolejne pięć lat. Nie chcę nikogo zostawić ze swoimi poglądami, ze swoimi problemami, ze swoimi pomysłami i ze swoimi marzeniami. Dlatego jasno dzisiaj deklaruję rozmowę ze wszystkimi, którzy ciężko przez te ostatnie miesiące pracowali, ale przede wszystkim chcę ich namówić do tego, żebyśmy wspólnie porozmawiali o tym, jaka ma być agenda nie tylko na najbliższe dwa tygodnie, ale również na kolejne lata. I do takiej rozmowy wszystkich zapraszam. Tutaj dzisiaj w Wołominie zapowiadam, że będę rozmawiał ze wszystkimi, którzy chcą zmiany w Polsce.
Ja słuchałem, drodzy Państwo, pięć lat temu pana prezydenta Andrzeja Dudy, kiedy mówił o wspólnocie. Niestety przez te ostatnie pięć lat nie wykonał żadnego ruchu, żeby rozmawiać z tymi, którzy na niego nie głosowali. Ja dzisiaj chcę zapowiedzieć, zagwarantować, że ja będę zupełnie innym prezydentem Rzeczpospolitej, że jestem gotowy do rozmowy z każdym. Jestem gotowy do rozmowy z każdym, który na mnie nie głosował i również z każdym, kto na mnie nie będzie chciał głosować w przyszłości. Ale każdy głos w Polsce musi dzisiaj być w tych trudnych czasach wysłuchany.
Rafał! Rafał! Rafał!
Jeszcze raz chcę się też zwrócić do wszystkich, którzy głosowali na pana prezydenta Andrzeja Dudę. Szanuję was, słyszę was, rozumiem, że oceniacie ostatnie pięć lat pozytywnie. Nawet jeżeli mamy inne zdanie, co do niektórych spraw się absolutnie zgadzamy. Zgadzamy się co do pięćset plus, zgadzamy się co do wieku emerytalnego, zgadzamy się co do trzynastej emerytury. Możecie być spokojni. To wszystko, co zostało zagwarantowane, na sto procent będzie podtrzymane, ale wiem, bo rozmawiałem również z wami, że wiecie, że to nie wystarczy, że w tych trudnych czasach trzeba również rozmawiać o innych kwestiach, zwłaszcza o ratowaniu miejsc pracy.
Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Po pierwsze, deklaruję, że będę prezydentem absolutnie wszystkich Polek i Polaków. Dziękuję bardzo. Dziękuję pani bardzo. Dobrze, dobrze. Dziękujemy bardzo.
A dzisiaj nas ile jest? Będzie nas więcej.
Panie Rafale, całym sercem jestem z panem.